Rok 2023. Przebieg tylko 37 tysięcy kilometrów. Skoda Octavia w wersji Style z nowoczesnym silnikiem 1.5 TSI i automatyczną skrzynią DSG. Samochód, który łączy elegancję, komfort i technologię w najlepszym wydaniu. Od pierwszego spojrzenia przyciąga wzrok. Reflektory LED Top Matrix, dynamiczne kierunkowskazy z tyłu, chromowane detale i przyciemniane szyby Sunset nadają jej wyrafinowany charakter. Felgi aluminiowe 18 cali podkreślają sportowy akcent, a zgrabna linia nadwozia kryje przestronne wnętrze, w którym każdy detal został zaplanowany z myślą o Twojej wygodzie. W środku czeka na Ciebie cyfrowy zestaw wskaźników Virtual Cockpit, duży ekran radia z funkcją Smart Link Plus, bezprzewodowym połączeniem z Apple iOS i 8 głośnikami, które wypełnią podróż doskonałym dźwiękiem. Dwustrefowa klimatyzacja automatyczna Climatronic dba o idealną temperaturę, a podgrzewane fotele przednie zapewnią przyjemne ciepło w chłodne dni. Bezpieczeństwo? To priorytet. 6 poduszek powietrznych, systemy Lane Assist, Front Assist, Hill Hold Control, kontrola ciśnienia w oponach, hamulec antykolizyjny, kamera cofania i czujniki parkowania z funkcją Maneuver Assist. Autolight Assist oraz czujniki zmierzchu i deszczu sprawiają, że jazda w każdych warunkach jest prosta i bezpieczna. Praktyczne rozwiązania. Składana i dzielona tylna kanapa, uchwyty ISOFIX z przodu i z tyłu, haczyki na torby w bagażniku, zestaw siatek, gniazdo 12 V, a nawet skrobaczka do szyb w pokrywie wlewu paliwa czy parasolka w drzwiach kierowcy. Wspomaganie kierownicy, adaptacyjny tempomat do 210 km na godzinę, bezkluczykowy system Kesy Full to codzienna wygoda na najwyższym poziomie. Gotowa, by wyruszyć z tobą w każdą trasę. Dynamiczna, elegancka, naszpikowana technologią. Wsiądź i przekonaj się sam. Skoda Octavia czeka na ciebie.